Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani w wtorkowy poranek. My się szykujemy do szkoły i do koledżu. Dzieci są już po śniadaniu, robią kartki wielkanocne dla znajomych ze szkoły.
Shall I But do you know how to write page?
P A I G E.
Okay.
You want me to write on for you on the paper and you copy? Give me some paper then. No, robię kartki dla, Anaja robi dla swojej koleżanki z piątego roku, która jest gardening.
Maybe write on this tissue.
Okej, minute. No, Anaja w styczniu miała taką ceremonię, że połączyli piątoklasistów z zerówką, że każdy się kimś tam opiekuje i właśnie nazywali to ziarenko i ogrodnik. No i reception jest ziarenkiem, a piąty rok jest go!
Poo poo, poo poo.
No i teraz wiecie, dlaczego nie nagrywam porannych rutyn, bo teraz niby miał być chwilowy chill out, zostały tylko włosy do uczesania każdemu i widzicie, i tak <laughs> tak się dużo dzieje. No. <laughs> No ja pobiegam do toalety, nie martwcie się, <laughs> jest to opanowane. Zaraz muszę do niej iść tam oczywiście, ale najpierw niech sama zrobi. Dzisiaj w planie jest, jadę do koledżu i potem spotykam się ze znajomymi, z koleżankami. Mieliśmy takie spotkanie 2 tygodnie temu, tylko jedna nie mogła, więc tylko 50% z nich przyszło. A dzisiaj się spotykamy w trójeczkę. No i ma być fajnie. <laughs> Ma być fajnie, bez dzieci. To jest takie drugie moje wyjście. Ja nie mam za dużo okazji. Arwi! Arwi używa stempelków, dlatego takie były. Wkładał je do pudełka z powrotem, do foremki od pudełka w sumie. Dobra. Pogadamy, jak już dzieci odwiozę, bo znaczy, jak dzieci odwiozę, to jadę szybko do koledżu, bo jestem, wiecie, zawsze spóźniona te 5 minut, bo, przynajmniej 5 minut, bo taka jest droga. No, a potem właśnie spotykam się z Kasią i z Elizą. Serdecznie pozdrawiam, chociaż one mnie raczej nie oglądają. Ja im tylko wspominam o ciekawszych momentach, co tutaj pokazuję. Ale w sumie to dobrze, bo powiem Wam, że jednak ostatnio myślałam o tym, że jakbym była w Polsce, to bym nie nagrywała, bo by mnie tremowało to, że osoby, które gdzieś tam mijają, mogą <laughs> mnie oglądać. Tutaj w Anglii nie mam tego, no bo wiadomo, że nikt mnie tutaj <laughs> nie ogląda z mojego otoczenia. No oczywiście no Polki to co innego mogłyby zrozumieć, ale jednak lepiej jest nie mieć takiego, wiecie, podejścia właśnie, że yeah, I'm coming! Że ktoś mnie ogląda. <laughs> A właśnie jak idę tam u rodziców, to mimo że nie oglądają mnie tam ludzie, to tak się czuję, że mogą, wiecie. <laughs> Co oczywiście też zachęcam, ale w takim codziennym życiu by mnie to stresowało, szczególnie bym wyciągała kamerę.
How Mummy,
It is a car. Jest 8:38, jesteśmy pod szkołą i oczywiście pada. <laughs> Po ładnej pogodzie.
is that purple thing your coat?
Eh?
Is that purple thing your coat?
No, it's a jumper.
Oh dear.
With the hoodie. No, więc czyli bramę otwierają o 8:45, czyli jesteśmy 7 minut przed czasem. To jest czas formowania się kolejki. Idę po parasolki do bagażnika i idziemy. Dzieci odprowadzone, a ja stoję w korku i jadę na college, do koledżu. No zawsze się spóźniam 5 minut, a dzisiaj się spóźnię pół godziny prawdopodobnie. Chyba że się jakiś cud na drodze stanie i nagle będzie rozjaśnienie tych korków. Musiałam się też zatankować, ale przez to, że stałam w mega długim korku, jakby od prawej strony szkoły w tym kierunku, którym jadę. No, ale stwierdziłam, że wyjadę stamtąd, pojadę na stację i stanę w innym korku. I w sumie nie straciłam ani minuty według GPS-u, bo pokazywał mi, że będę o 9:50 stając w tamtym korku, a teraz mi pokazuje, że będę o... Znaczy wyjechałam ze stacji, pokazywało mi 9:48, ale już jest 53. W ogóle <laughs> taka sprawa jest z tymi porannymi korkami, że każda minuta późniejszego wyjazdu ze szkoły owocuje większym korkiem, bo wszyscy wyjeżdżają ze szkoły, do pracy i tak dalej. <laughs> Mój się śmieje, że naprawdę on zauważył mega różnicę. Minuta. On mówi, że jedna minuta późniejszego wyjazdu tam z... Bo on odbiera te dzieci do szkoły, nie? Jedna minuta wyjazdu późniejsza to jest około 10 minut ekstra korku. No. <laughs> Tam on bardziej w takiej busy części, chociaż my tutaj też mamy te duże dwie drogi, tylko że ja i do szkoły, i do pracy jako tako, chociaż dzisiaj bym jechała do pracy, no to w tym samym korku bym stała, co tam stałam, nie? No tak sobie porozmawiamy o korku. <laughs> Dobra, jadę do koledżu, spóźnię się, no ale mówi się trudno, co mogę. Napisałam do nauczycielki, że będę później niż zwykle, no bo są większe korki. No ale przynajmniej nie muszę się martwić, że jestem na granicy tego paliwa. <laughs> O, mój mąż się mówi, że ja się martwię, że jak któregoś dnia będziesz jechać i się po prostu rozkraczysz, bo nie będziesz miała paliwa. Chociaż ja no trzymam, znaczy patrzę na to i tankuję jak trzeba, ale no on mówi, czemu nie zatankujesz sobie do pełna, do pełna? Ja mówię, no tankuję, jak mam czas i kasę, gotówkę przy sobie, to tankuję do pełna. A zazwyczaj tankuję za 20. Ja zatankowałam za 40, prawie 2 funty. Jeszcze nie jest do pełna. Ale już kurde, tak wolno szło to paliwo, nie wiem, o co chodzi. Źle, znaczy Pamiętam taką przygódę na stacji w Tesco, że no nie mogłam kliknąć tego, żeby mi to leciało. No i tam koleś mi podpowiedział z samochodu obok, że musi być tak w połowie. To nie było moje pierwsze tankowanie, ale pierwszy raz miałam taki problem. I tutaj też robiłam, jakby tak lekko to szło, się nie zacinało, ale szło bardzo wolniej. A jak zrobiłam tak w połowie, to się rozłączało. No, po 30 funtach już mogłam normalnie, że tak powiem, całe nacisnąć, ale na początku normalnie co, nie wiem, 20 pi mi przerywało i dostawałam nerwicy, kurwicy. <laughs> No, a tak to no długo to trwało, po prostu dlatego też poddałam i nie czekałam, aż będzie pełny, ale chciałam, żeby było więcej niż za 20 funtów, więc zatankowałam za 41 z groszami. <laughs> Dobra, miejmy nadzieję, że to już rusza, chociaż nadal mi pokazuje, że nie bardzo. Po prostu zielone światło, więc trochę podjedziemy. No, a potem będzie znowu czerwony czas, znowu będzie czekać. Tylko tu jest fajnie, bo ten korek jest właśnie regulowany przez te światła. Nie jesteśmy aż tak daleko od tych świateł, a w tym drugim korku to jest bardziej regulowane. Przepuść mnie na rondzie, nie? W sensie jak korek jest z prawej strony na rondzie, no to masz przekichane. <laughs> To masz przekichane. Dobra, odezwę się potem, bo gadam głupoty już. <laughs> No, mam nadzieję, że nasze spotkanie. Oczywiście jak mam wyjść sobie z koleżankami, to kurczę leje, jest brzydko, a wczoraj gadałyśmy, mieliśmy iść na kawę do Costy, tak jak ostatnio. A ja mówię, że w sumie to zamiast kawy to miałam ochotę na jakiś deserek lodowy. No i znalazłyśmy sobie miejsce niedaleko tego parkingu, gdzie parkuję do szkoły. No ale dzisiaj nie ma za bardzo pogody na deserek lodowy. Wątpię, żeby aż się tak poprawiło, żeby była pogoda na deserek lodowy. Aczkolwiek, wiecie, to nie jest stan pogodowy, to jest stan umysłu. Nadal wolę chyba deserek lodowy niż kawę. Dla mojego męża z takim przerażeniem kulturowym jest jedzenie lodów i picie kawy. Dlatego ja <laughs> pamiętam, jak pierwszy raz mu w Polsce zaoferowali. <laughs> Wiecie, kawa i ciasto to normalne, nie? Ale właśnie jak po cieście wjechały lody i kawka, znaczy inaczej, <laughs> kawkę jeszcze piliśmy. On ogólnie, żeby mógł zjeść lody, to nie nawet, że kawka i lody, to musi być jakaś tam chwila po tym ciepłym napoju. <laughs> Chociaż właśnie podobno to właśnie jest niezdrowe dla zębów jedzenie ciepłego i zimnego naraz, nie? Nie wiem, nie znam się, ale to był dla niego szok kulturowy właśnie jak był w Polsce, że my pijemy kawę i jemy lody.